Tu Polskie Radio Wrocław. Witamy Państwa, dzień dobry. Minęła godzina siódma. W dzisiejszym programie lokalnym przedstawimy magazyn informacyjny Dolnego Śląska o siódmej piętnaście, muzyka i komentarze. Nasze poranne spotkanie zakończymy o siódmej.
Dzień dobry pani. Czy mogłabym spytać, skąd pani przyjechała?
Z Zachowic.
A w jakiej sprawie do Wrocławia pani przyjechała? Co pani chce dziś?
Jestem bardzo chora. Na prześwietlenie nogi, nie mogę chodzić.
Aha, i przyjechała pani do lekarza tutaj.
Do lekarza przyjechałam, no.
Skąd pan przyjechał do Wrocławia?
Z wioski.
A z jakiej?
Żerniki Małe.
A można wiedzieć, po co pan przyjechał do Wrocławia?
Do lekarza.
Do lekarza?
Tak.
Pan jest rolnikiem?
Tak.
Z Biała Wielkich.
Yy, Do Wrocławia dzisiaj.
Do Wrocławia chcę za, załatwić sobie do silniku lejki, nie, nie ma nigdzie po całej Polsce jeżdżę, akumulatory do traktora i sprawy do województwa e, P Z W.
A co to za sprawa z P Z U, można wiedzieć?
No, sprawa P Z W to chyba P Z W na, nasze w Wolowie jest e, prywatne, bo z, zrobiło ta, takie wyjątkowe oszko-, e, szacunek e, szkód.
Ale to tylko pan się skarży o, na złe oszacowanie, czy...
Nie, pół, pół wsi. Mam tutaj koło siebie e, pismo
Aha, i w imieniu wsi pan tutaj przyjechał, tak?
w imieniu wsi, tak. O.
Co, czujecie się poszkodowani?
Tak jest. I, i szukamy te, teraz, gdzie z, te, z tym mam się udać. No, bo byli dwa razy u nas na kontroli, tylko zrobili pośmiewisko. No.
Czy ja bym mogła panu towarzyszyć, jak pan dzisiaj będzie załatwiał swoje sprawy?
Czemu nie? Proszę bardzo.
O której pan wyjechał ze swojej wsi?
O czwartej rano. Wstał o czwartej rano, pół do piątej wyjechał.
Czyli właściwie pan przeznacza cały dzień na załatwienie we Wrocławiu spraw różnych, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Najpierw pan gdzie się chce udać?
Do, tak żeby po drodze było, do Wojewódzkiej Rady Narodowej.